Bardzo się cieszę z tego pierwszego startu samochodem w rajdzie Maroka. Wielka, wielka zmiana dla mnie z motocykla do samochodu. Niby ten sam teren, niby te same wydmy, ale jednak samochodem się jedzie całkowicie inaczej. Tempo mamy bardzo dobre, dobrze się dogaduję też z pilotem, więc jestem bardzo zadowolony. Samochód się dobrze prowadzi, kilka mieliśmy bardzo, bardzo dużych skoków. Na pewno trzeba więcej, więcej jeździć, żeby na Dakarze jak najmniej błędów popełniać, ale już w tej chwili na pewno można walczyć. Na tym rajdzie w Maroku mieliśmy niestety jedną awarię techniczną samochodu, ur-, urwała się półoś, na tym straciliśmy dwie godziny, ale też trzeba wyciągać pozytywy. Przed nami Dakar, teraz samochód zostanie całkowicie odbudowany, więc, y, będą wszystkie nowe części, więc to już, y, będzie na pewno część z głowy awarii. A na Dakarze jeszcze mamy dwa miesiące treningu, więc teraz trzeba jeszcze przycisnąć, potestować, pojeździć samochodami, żeby, żeby jeszcze więcej tego doświadczenia zyskać.
La Pologne, Przygoński, Lubnicki.